Witajcie. Donald Tusk rezygnuje z ważnych wet na forum Unii Europejskiej. Niedługo będzie przyjęty pakt migracyjny, za który Polska zapłaci potężne pieniądze, jeśli nie zdecyduje się przyjmować migrantów. Na horyzoncie również nowe podatki unijne, które mają spłacać kredyty, które Unia zaciąga teraz. Dzisiaj powiem Wam jeszcze o tym, co robi Adam Bodnar. Ściąga prokuratorów, którzy skompromitowali się wiele lat temu, stawia, chce ich stawiać na czele prokuratury, a jednocześnie chce ścigać tych, którzy otwarcie dzisiaj bronią praworządności. Zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia dzisiejszego komentarza i przede wszystkim do zasubskrybowania mojego konta, przesłania materiału znajomym, z tego powodu, że to, o czym dzisiaj powiem, no nie jest bardzo łatwe, dostępne w mediach tradycyjnych. Z tego też powodu wydaje mi się, że warto podzielić się tymi informacjami. No to jedziemy. Kiedy oglądacie to nagranie, albo Rada Europejska obraduje, albo już zakończyła obrady, mianowicie Unia Europejska powiększa swój budżet. Jest nowelizacja unijnego budżetu. Proponuje się, żeby zwiększyć wydatki unijne o sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć miliardów, z czego pięćdziesiąt miliardów ma to być pomoc finansowa dla Ukrainy. Negocjacje prowadzone są od bardzo dawna, natomiast do czasu zmiany rządu w Polsce Polska wetowała pakiet, który jest na stole, z tego powodu, że mowa nie jest o budżecie dla Ukrainy, tylko, tylko o wprowadzeniu nowych unijnych podatków, kilku podatków, które mają iść na spłatę Funduszu Odbudowy, no bo tyle się mówi o tym Funduszu Odbudowy, ale mało kto pamięta i jest uświadomiony, że to jest po prostu kredyt, który Unia Europejska zaciągnęła, no i będzie trzeba go spłacić. I zobaczcie sobie, co ustalono piętnastego grudnia zeszłego roku, kiedy już na szczycie był Donald Tusk jako premier. Mianowicie ustalono piętnastego grudnia, że spłata odsetek z Funduszu Odbudowy, instrumenty szczególne, nowe zasoby własne zdecydowanie poparło dwadzieścia sześć państw lub rządów. Tylko Węgry zawetowały. Czyli Donald Tusk piętnastego grudnia zeszłego roku zgodził się na to, żeby Unia wprowadziła nowe podatki. Teraz na szczycie jest dyskutowany mechanizm wydatkowy dla Ukrainy. Natomiast nie wiemy, czy również finalne decyzje w sprawie tych trzech podatków zapadną. Wiemy, że na pewno Donald Tusk zrezygnował z tego weta. A o co chodzi w tych nowych podatkach? Tu jest fragment dokumentu unijnego właśnie, który wskazuje, że dwadzieścia pięć procent tego, co państwa dostały z E T S-u, czyli E T S to jest ten system, który powoduje, że płacimy gigantyczne pieniądze za prąd i ciepło. Część z tych opłat trafia do budżetu państwa, z czego są finansowane jakieś zielone projekty, albo na przykład są ulgi przyznawane właśnie na na podwyżki prądu i ciepła i te pieniądze będą teraz trafiały do unijnego budżetu. Kolejny podatek unijny, który Unia chce wprowadzić, to podatek tak zwane cło węglowe, kolejny podatek od dochodów kapitałowych dużych grup. Łącznie jest mowa o bardzo potężnej kwocie, jeśli chodzi o Polskę. Polska z Funduszu Odbudowy ma przyznanych trzydzieści miliardów. Tutaj widzicie taką analizę, którą przygotowałem. Mianowicie z niej wynika, że podwyższenie składki członkowskiej Polski ma wynieść od trzydziestego roku półtora do dwóch miliardów euro rocznie, od trzydziestego pierwszego roku pięć miliardów euro rocznie, czyli dwadzieścia pięć miliardów złotych będziemy płacili rocznie za ten fundusz odbudowy, z którego teraz korzystamy. To blokowaliśmy, bo nie dość, że funduszu odbudowy nie mieliśmy, bo nam był bezprawnie blokowany, to procedura składek, które chce się na Polskę nałożyć, powoduje, że my za Fundusz Odbudowy, za te trzydzieści miliardów euro mamy zapłacić sto pięćdziesiąt miliardów euro. To jest pięćset procent tej kwoty początkowej. Taki kredyt, nie wiem, gdzie można dostać w normalnym banku, to jest po prostu lichwiarska pożyczka, ale właśnie to jest na, to było na, to jest na stole i na to godzi się Donald Tusk. Donald Tusk zrezygnował z tego weta i właśnie na tym szczycie Rady Europejskiej dalej o tym dyskutują. Natomiast no zobaczymy, jakie będą kole-, ostateczne wersje dokumentów. Natomiast wynika z tego, co wam pokazałem, że Donald Tusk z tego rezygnuje. Co jest ciekawe, Węgry na sygnał, że będą utrzymywały to weto, Komisja Europejska stwierdziła, że będą szantażowane i wywołany zostanie kryzys gospodarczy na Węgrzech, że po prostu doprowadzą do upadku gospodarczego państwa. O tym pisał Financial Times w tym tygodniu, więc to są kolejne szantaże, które Unia Europejska po prostu wobec swoich członków chce wdrażać, jeśli nie jest realizowana jakaś polityka, której sobie życzą. Już nie abstrahuję od tego, czy pogląd Węgier jest dobry, czy zły, czy ja się z nim zgadzam, czy nie. No Unia Europejska jest, ma swoje zasady, że jest jednomyślność do niektórych decyzji potrzebna, jeśli Unia chce więcej robić, a jeśli wszystkie państwa się nie zgadzają, no to na przykład pożyczki Ukrainie mogą udzielić pozostałe państwa bez Unii Europejskiej, nie ma przeszkód ku temu. Natomiast chodzi o to, żeby w tej operacji kolejny mechanizm szantażu zastosować, żeby państwa po prostu były ubezwłasnowolnione w Unii Europejskiej. Bo takim przykładem chociażby kolejnym bardzo no, no, skandalicznej polityki Donalda Tuska jest rezygnacja z blokowania paktu migracyjnego. Ja zapytałem właśnie pod koniec grudnia, kiedy Komisja Europejska ogłosiła, że jest porozumienie w sprawie paktu migracyjnego, zapytałem, czy Polska będzie blokowała ten pakt, który jest skrajnie dla Polski niekorzystny. Mianowicie on polega na tym, że jeśli Komisja Europejska ma decydować, ile dane państwo ma przyjąć nielegalnych migrantów w danym roku, i to jest arbitralna decyzja Komisji Europejskiej, niezaskarżalna, jeśli dane państwo nie chce przyjąć tej liczby migrantów, to musi zapłacić kary finansowe, również których wysokość jest no, od dwudziestu tysięcy euro w górę, bo też komisja tutaj może manipulować tymi kwotami. Jeśli jakieś państwo nie chce przyjmować, to ma płacić kary. I ja w odpowiedzi na swoją interpelację uzyskałem taką odpowiedź, że przede wszystkim rząd nie ma za bardzo tutaj stanowiska w tej sprawie. Poprzedni rząd miał, że ten pakt nie będzie przez Polskę realizowany i będzie zaskarżany wszystkimi ścieżkami krajowymi i międzynarodowymi do trybunałów, ażeby sprawdzić legalność tego instrumentu, bo on ingeruje w, w prawo państwa członkowskiego do decydowania o migracji, o skali migracji, co jest nie, która to kompetencja nie została przekazana Unii Europejskiej. Cały myk z paktem migracyjnym polega na tym, że Unia Europejska może tworzyć wspólne regulacje dla uchodźców, ale nie dla migrantów zarobkowych. Oni po prostu uznali, że każdy migrant jest, migrant, jest uchodźcą i w związku z powyższym de facto regulacje związane z migracją zarobkową, bo przecież z tym mamy do czynienia, z taką migracją zarobkową po socjal bardziej oczywiście niż do pracy, ale w tym przypadku to nie jest kompetencja Unii Europejskiej, dlatego też no, warto sprawnie też walczyć z tym instrumentem, ale rząd Donalda Tuska tego robić nie chce. I oni wskazali, że nie będą przyjmować fizycznie migrantów, co oznacza, że będą płacili kary. A no będzie wyglądało to w ten sposób, że skoro Polska powie, że nie będziemy przyjmować, ale będziemy płacić, no to Komisja Europejska powie, no dobrze, to macie przyjąć tam milion migrantów. Nie przyjmujecie, to zapłaćcie piętnaście miliardów euro. I tak to będzie wyglądało, dopóki Polacy nie zgodzą się na przyjmowanie migrantów. I Donald Tusk właśnie taką politykę uległości już prowadzi realnie. Ostatnia informacja z pola Unii Europejskiej z dzisiaj w zasadzie, mianowicie Komisja Europejska chce przedłużenia cła na, chce przedłużenia bezcłowego handlu z Ukrainą do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli no niestety ciężki rok dla polskich rolników, którzy odczuli pierwsze lata tego, tego uwolnienia handlu z Ukrainą. Przypominam, że w zeszłym roku, kiedy widzieliśmy negatywne skutki tego instrumentu, sami wewnętrznie w Polsce wprowadziliśmy zakaz wwozu kluczowych towarów z Ukrainy, żeby polscy rolnicy po prostu mogli swoje sprzedawać. No i wówczas udało się doprowadzić do sytuacji, że pewne decyzje zostały zablokowane. Donald Tusk tego nie robi, on po prostu się prawdopodobnie na to zgodzi. Czekamy na decyzję Rady. Komisja Europejska chce do dwa tysiące dwudziestego piątego roku przedłużyć ten okres bezcłowego handlu z Ukrainą. No, Polska wprawdzie deklaruje, że złoży sprzeciw, ale tak jak w, w przypadku paktu migracyjnego, oni mówią w Polsce, że będą przeciwni, ale w, faktycznie po prostu te decyzje będą wdrażać. Więc e, oni e, no, na dwa fronty grają. Polakom mówią, że wiecie, no my jesteśmy przeciw, ale e, tamtym mówią, no wiecie, no będziemy robić co chcecie. I tak to będzie z paktem migracyjnym, tak to będzie z tym niestety bezcłowym handlem z Ukrainą. Polscy rolnicy w tym roku no pewnie kolejny raz będą protestować, bo no, sytuacja jest coraz dla nich trudniejsza.
Teraz chciałem przejść do tematu Adama Bodnara i jego ostatnich decyzji. Każdy tydzień przynosi kolejne przypadki naruszenia przez Adama Bodnara prawa. Przede wszystkim jego atak na prokuraturę powoduje, że no w przyszłości bardzo kluczowe prawnokarne decyzje prokuratury mogą być skutecznie kwestionowane, bo on no, nie uzyskał zgody prezydenta na odwołanie prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, a mimo to instaluje kolejnych prokuratorów, jakieś dokumenty im podpisuje, nominacje, odwołania. Cóż, każdy minister, każdy rząd może działać, może dokonywać zmian w państwie, ale wtedy, kiedy robi to na podstawie prawa. Jeśli prawo pozwala na pewne działania, to one mogą być realizowane wedle woli politycznej. W tym przypadku mamy aktualnie sytuację taką, że liczy się tylko wola polityczna, prawo jest tutaj tylko takim elementem legitymizującym, tylko jest przeszkodą, jest przeszkodą i dekoracją. No i mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją w Prokuraturze Krajowej. Ja chciałem zwrócić uwagę na awanse, których chce dokonywać Adam Bodnar poprzez swojego nowego prokuratora krajowego Neo P K, pana Jacka Bilewicza. Mianowicie on przywrócił do Prokuratury Krajowej szereg prokuratorów, którzy na szczebel niżej zeszli w ostatnich latach z uwagi na różne wątpliwości co do jakości ich pracy w najważniejszej jednostce polskiej prokuratury, jaką jest Prokuratura Krajowa. Chodzi mianowicie o panią prokurator Annę Adamiak. Ona zasłynęła kilka lat temu z tego, że za czasów rządów Platformy przekazała reżimowi Łukaszenki dane Alesia Bialackiego, laureata Nagrody Nobla później, które to materiały posłużyły do jego skazania. I ta pani prokurator, nie dość, że przez Adama Bodnara w, została określona jako, że uczestniczy w procesie przywracania godności prokuraturze, została awansowana do Prokuratury Krajowej. Wczoraj poinformowano, że została rzecznikiem prasowym prokuratora generalnego. Czy pani prokurator, która przekazała reżimowi Łukaszenki wbrew innym prokuratorom w tej sprawie dane białoruskiego opozycjonisty Alesia Bialackiego, laureata Nagrody Nobla, jest przez Adama Bodnara mianowana jego rzecznikiem prasowym. Taki awans. Drugi awans to jest Artur Kassyk. On skazywał po prostu opozycjonistów w stanie wojennym w P R L-u, w P R L-u, tak jak S B żądało. No i to jest człowiek, który powinien znaleźć się w Prokuraturze Krajowej według Adama Bodnara. Na drugim, można powiedzieć, biegunie to, że Adam Bodnar zmierza do postawienia zarzutów dyscyplinarnych prokuratorowi Michałowi Ostrowskiemu. Jest to jeden z prokuratorów, który otwarcie sprzeciwia się bezprawności, bezprawnym działaniom Adama Bodnara wobec prokuratury.
I pan Michał Ostrowski ma odpowiadać za publiczne kwestionowanie kompetencji ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego do występowania do prezesa Rady Ministrów z wnioskiem o powierzenie funkcji P O prokuratora krajowego Jackowi Bilewiczowi. Pan prokurator Ostrowski mianowicie z innymi prokuratorami otwarcie twierdzi, że takiej funkcji w polskim prawie nie ma. Również tak twierdzi pan prezydent Andrzej Duda, ale Adamowi Bodnarowi się nie podoba to, że ten pan prokurator wyraża, wyraża swoją opinię, również jako prawnik, jako zastępca prokuratora generalnego. W związku z powyższym ma mieć postępowanie dyscyplinarne. Czyli to jest sygnał do wszystkich prokuratorów, że e, ja tam, mówiąc tak potocznie, e, ja jestem prokuratorem generalnym i nikt nie może w ogóle dyskutować ze mną. Tak mówi Adam Bodnar do prokuratorów takimi sygnałami, ale grupa prokuratorów, która się nie zgadza z Adamem Bodnarem, jest dosyć spora, z tego powodu, że swoje uchwały wydało Zgromadzenie Prokuratorów Prokuratury Krajowej, delegowanych prokuratorów do Prokuratury Krajowej, prokuratorów regionalnych, naczelników Wydziałów Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej Prokuratury Krajowej, więc naprawdę no, prokuratorzy nie chcą być traktowani w taki sposób, że siłowo się przejmuje te instytucje, bo jest ta, taka wola polityczna. Na koniec dodam, że oprócz awansów w prokuraturze są też degradacje. Mianowicie no, z kilku jednostek prokuratury odwołano funkcyjnych prokuratorów, mianowicie chodzi o prokuraturę okręgową w Warszawie, która ostatnio postawiła, chce postawić zarzuty notariusz Sienkiewicza w związku z przejmowaniem mediów publicznych, jak również odwołani mają być prokuratorzy, którzy nadzorują postępowanie w aferze korupcyjnej w Szczecinie, w której to prokuratorzy złożyli wniosek o uchylenie immunitetu Tomaszowi Grodzkiemu. Również prokuratorzy prowadzący sprawę na przykład Romana Giertycha, nadzorujący tę sprawę, mają być przez Adama Bodnara odwołani. I teraz pozostaje zadać sobie pytanie, czy to przypadek, że akurat prokuratorzy prowadzący niewygodne dla Platformy Obywatelskiej postępowania mają zostać odwołani. Adam Bodnar naprawdę jest rzecznikiem praw obywatelskich, bo kiedyś z pozycji rzecznika praw obywatelskich twierdził, że prokuratura powinna być w pełni niezależna i ona była niezależna, tylko nie tak bardzo e, totalnie odłączona od naszego państwa, e, od rządu, e, a kiedy objął funkcję prokuratora generalnego, w zasadzie według niego prokurator generalny może wszystko i nawet prawo się nie liczy, tylko wola prokuratora generalnego. Tak właśnie się przefarbował, ale to też dowód na to, że cała ta koalicja, Hołownia, P S L, oni kłamali w kampanii o jakichś nowych standardach, o jakiejś zmianie polityki, oni chcieli tylko dobrać się do władzy i realizować tam swoje cele niezależnie od prawa. Ale to już temat na być może kolejne komentarze, do obejrzenia których Was serdecznie zachęcam. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.